Earth Festiwal w Uniejowie trwa w najlepsze. Dziś na scenie m.in. pan Muniek Staszczyk i przyjaciele. Jak wrażenia po próbie?
No bardzo dobrze brzmimy, bo mamy akustyczny skład. To jest naprawdę o tyle prostsze, że można to naprawdę dobrze zrobić. Dwie gitary, harmonika ustna i ja. Jestem bardzo zadowolony z próby.
Artyści przeciwko wojnie. Dlaczego zdecydował pan się wziąć udział w tym koncercie?
Przekaz T-Love i w ogóle moich jakby piosenek, tekstów moich zawsze był taki, mówiąc banalnie pacyfistyczny, ale generalnie przeciwko przemocy, jakiejkolwiek dyskryminacji, segregacji. Więc dlaczego się miałem nie zgodzić wziąć udział w tym koncercie? Tym bardziej, że świat dookoła, a szczególnie tutaj za naszą granicą wschodnią, wygląda źle i idea jest nie tylko jakby poparcie dla Ukrainy, wiadomo, ale w ogóle ogólnie źle się dzieje na świecie, mówiąc krótko, i nieraz już brałem udział w takich koncertach przez 40 lat jakby mojej drogi artystycznej, więc przyjąłem zaproszenie, tym bardziej, że dwie piosenki, które wykonamy, czyli Nie, nie, nie i Make War Not Love, pasują do tego koncertu.
A czuje pan jakieś konsekwencje wojny w Ukrainie?
Konsekwencje takie, że u mnie w domu były trzy rodziny i znaczy konsekwencje, no jakby czułem to można powiedzieć namacalnie, bo trzy rodziny u mnie były jakby tak w przeciągu miesiąca, właściwie od całą wiosnę. Mamy akurat dom, no to przyjęliśmy, więc namacalnie się to czuło, bo przecież rodziny z dziećmi rozmawialiśmy i w ogóle no wręcz wiesz, no to nie tylko w telewizji, tylko to czułem, jak to się mówi, dzień po dniu, na śniadaniu, na kolacji. Oni już pojechali jedni do Anglii, drudzy do Finlandii, trzecia rodzina została w Polsce.
A jakoś tam pan im pomagał ten start zorganizować, żeby mogli ruszyć dalej?
To znaczy, no wiesz, no mieszkali u nas, z czego no, byli bardzo wdzięczni. Ja też znaczy jestem człowiekiem otwartym sytuacjami, myślę, że wielu Polaków. My po prostu w takiej sytuacji ekstremalnej, my jako naród chyba jedynie <laughs> potrafimy się godnie zachować, bo w sytuacji korzystania z wolności trochę gorzej, bo wtedy jest po prostu boks. Wiesz co, no jedni byli krócej, drudzy dłużej. No ta ostatnia rodzina czekała na możliwość otrzymania wizy brytyjskiej i prawie miesiąc u nas byli, więc znaczy matka z córką. Więc to co wiesz, no wydaje mi się dach nad głową, po pierwsze no, dosyć normalne, fajne warunki. No nie wiem, dziewczyna młoda, nastoletnia, wiesz, więc ja mam trzy psy, więc po prostu miło jej się spędzało czas, a mama też, wiesz, no jak, zresztą dzwonią do nas do dzisiaj, bo będąc w Anglii nie czują się tam tak dobrze, jak się czuli u nas. No wiesz, no po prostu jesteśmy bliscy kulturowo. Jesteśmy Słowianami, wiesz, no Ukraina to jest bardzo jakby kulturowo ten sam krąg. I no tyle, no po prostu.
Zachowałem się tak, jak wydaje mi się, każdy człowiek powinien się zachować. Jestem z tego pokolenia, że pamiętam rok 81, kiedy dużo Polaków emigrowało, był stan wojenny w Polsce. Pamiętam, jak zachodnia Europa wtedy nam pomagała. W tej chwili w jakimś sensie zachodnią Europą dla Ukraińców jesteśmy my. Więc ja to doskonale pamiętam, kiedy pomoc była potrzebna, nie tylko taka po prostu już humanitarna, żywnościowa, ale w ogóle dużo ludzi też wyjeżdżało na zachód i otrzymywali tam pomoc, czy do gdziekolwiek, do Niemiec, czy do Skandynawii. Więc jakby no, jestem z tego pokolenia ludzi, że absolutnie to rozumiem. Znaczy myślę, że młodsi też to rozumieją.